Nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. Innej jednak Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty.
Przede wszystkim jak mówimy o Indie- kulcie czy wierzeniach Indian, to Indianie są zasadniczo w religii monoteistycznej, czyli jest Bóg, który jest twórcą wszystkiego, który panuje nad wszystkim i ma tutaj do pomocy różne boginie, czy tam różne.
I duch.
W Ameryce Południowej bardzo przyjmują, że wszystkie tego typu zachowania u Indian, u ludzi, którzy są już też w cywilizacji trochę bardziej zachodniej, należy inkulturować. A najłatwiej inkulturować, wprowadzając je do liturgii, pokazując, że chociażby taka Matka Ziemia, która karmi, która daje, która się troszczy, że to jest Maryja. Jest, mamy Matkę Chrystusa, Matkę Boga, Matkę prawdziwego światła, która karmi nas Chrystusem i daje nam Chrystusa. I, i to się dzieje przez liturgię, więc to, to jest coś normalnego, że w liturgię wkłada się tam wierzenie Indian czy folkloru, bo nie można tego odrzucić, tylko trzeba w to wejść i pokazać, jaka jest, jakie powinno być prawdziwe rozumienie, ale nie narzucając, tylko wchodząc w myślenie danych ludzi. Na tym polega inkulturacja.
Nie sprzęgajcie się z niewierzącymi do jednego jarzma. Cóż bowiem ma wspólnego sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Albo cóż ma wspólnego światło z ciemnością? Albo jakież jest współuczestnictwo Chrystusa z Beliarem lub wierzącego z niewiernym? Co wreszcie łączy świątynię Boga z bożkami?